Okej, e, siedzę sobie właśnie w barze i słucham sobie Franka Sinatry, więc czuję się trochę, jakbym siedziała w jakimś Orient Expressie. Jest, e, jakby jadę akurat przez, teraz przez Lednicę, ale po prostu był śnieg i naprawdę jest taki klimat, że to jest nieprawdopodobne. Już nagrywa, dobra. Więc udało mi się dotrzeć po stuminutowym opóźnieniu. Kocham polskie podkoleje. Mm. I idę właśnie na śniadanie, bo jestem strasznie głodna. I idę się, Oksana już na mnie czeka. Idziemy do Father Furniture. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale w każdym bądź razie... Tak, w każdym bądź razie idziemy tam. Więc tak, jestem bardzo, bardzo głodna i bardzo mi się chce już pić kawy. Tak bardzo, że aż mi zaczęła głowa boleć. Dobra, ja to byłam. Zaczynamy łupy.
Jest idealnie.
And I'm pretty sure you're
Wiesz co, to November jest takie fancy, fancy. To są, to są jakieś dużo ryb i tak dalej.
Fancy, o nie. No.
Mm. Ale to też było jakieś takie mięsno.
To
Jakieś. Dobra, to to.
To może zróbmy tak.
Śmieszy mnie to po prostu, jak ludzie się dziwnie patrzą, kiedy idę tak z kamerką i mówię coś do niej. <laughs> Jest to mega awkward. Ale wysiadłam sobie dwa przystanki wcześniej, żeby sobie zrobić spacer, bo jakby przejazd metrem to była katastrofa. Czułam się jak jakaś sardynka w puszce. A nienawidzę tego uczucia, więc <laughs> wolę, wolę sobie już pospacerować. Mm.
Have, but you don't want to buy it, and you can make it yourself. This could be in a certain type of storybook that is conveying often. Sometimes I'll get an idea for a YouTube video, specifically in my case, but I'll get an idea and I'm like, how has no
Hello! Jesteśmy dzisiaj drugi dzień w Berlinie. Dzisiaj większość dnia spędzam sama, bo Oksana jest dzisiaj na evencie. Więc mój plan jest taki, że idę zaraz do Sofii spotkać się z Asią. A właśnie muszę sobie sprawdzić w ogóle dojazd tam. Mm, okej. Okej. Nie muszę jechać metrem, ani żadnymi innymi autobusami, tylko mogę tam w sumie iść sobie spacerkiem, co mi się bardzo podoba, bo oczywiście nienawidzę komunikacji miejskiej, tak jak już wspominałam. I za każdym <laughs> razem to będę wspominała. Nienawidzę. Tak, <laughs> ale idę do Sofii się spotkać z Asią, a później mam w planie iść do muzeum, które się nazywa Gemäldegalerie. Jest to muzeum sztuki, bo dzisiejsza pogoda jest dosyć średnia. Jakby jest taka jak w Polsce prawdopodobnie, <laughs> czyli nie ma słońca. Chciałam pokazać jeszcze dzisiaj mój dzisiejszy outfit. Zmierzam właśnie do muzeum. Muszę sobie poprawić mój szaliczek, mega cute. A chciałam powiedzieć, że w sumie całe południe spędziłam w Sofii. Po spotkaniu z Asią zostałam tam jeszcze, zamówiłam sobie jeszcze jedną kawę i wanilia bread pudding. E, wszystko było przepyszne. Czytałam sobie książkę A jestem w trakcie Atomowych Nawyków, które czytam już w sumie już drugi raz. Było tak tam bardzo cozy. Naprawdę, jakby było na maksa cozy i chciałam tam zostać dłużej, ale no ale jakby nie mogę spędzić całego swojego pobytu w jednym miejscu, więc czy ja idę dobrze? Chyba idę dobrze, nie wiem. Okazało się, że Oksana zostaje dzisiaj dłużej na evencie, więc jestem skazana na siebie. I planuję wyjść do jakiegoś wine baru. W sumie znalazłam już jeden. I lubię w sumie to, że jak zawsze gdzieś wychodzę sama właśnie z książką albo z jakimś journalem, to prawdopodobieństwo tego, że ktoś do mnie właśnie zagada, jest dużo większe. I zauważyłam, że jakby w Polsce w ogóle jakby nie wiem, o co chodzi. Siedząc gdzieś sama, to nikt do mnie nie zagada. A na przykład jak tutaj siedzę, to jakby <laughs> większość osób po prostu do mnie podejdzie i, i właśnie zagada, zapyta się, co robię, co piszę, czy właśnie wczoraj na przykład miałam taką sytuację, że właśnie podszedł do mnie taki chłopak i zapytał się, czy, czy właśnie piszę pamiętnik, czy piszę jakąś poezję, czy jakby po prostu nawiązała się z tego jakaś spoko, fajna rozmowa. Ale zastanawiam się, czy po prostu ludzie są tutaj bardziej otwarci, czy I don't know, jakby okej, to chyba tutaj. E, czy właśnie o co chodzi, ale właśnie w Polsce nikt do ciebie nie zagaduje, jak siedzisz gdzieś sama w kawiarni albo nawet w wine barze. A tutaj szkoda, tak uważam, to jest ogromny minus, a tutaj po prostu ludzie są bardziej jacyś tacy otwarci i, i nawet się skomplementują, powiedzą coś ci miłego, zagadają i w ogóle, dobra. Uff, idę do galerii. See ya.
Kochani, właśnie wyszłam z Soi and Co. Wzięłam e, dla mnie i dla Oksanki e, cheesecake, matcha tofu cheesecake. A, bo ogólnie specjalizują się właśnie w tym, że jakby cała nazwa jest od soi, od soi, ale właśnie mają e, syrniki z tofu i specialty coffee i matcha. Matcha była naprawdę perfect, just perfect, <laughs> I think. A, czy ja dobrze poszłam? Wait a minute. Nie, dobrze chyba. Siedziałam sobie w tej soi i pisałam sobie w dzienniku o tym, że często mam na przykład myśli, że jestem na coś za stara. I po prostu nie mam sprecyzowanych rzeczy i jakby tego, co chcę na przykład w życiu robić, i nie mam sprecyzowanego jakiegoś zawodu i takiego fokusu na jedną rzecz. I często mnie to po prostu stresuje i, i właśnie stresuje i nadaje takiego, takiej presji. Mam wrażenie, że masz już tyle lat, a wciąż wiesz, co chcesz. I, I z drugiej strony pojawia się na przykład myśl, że ale na przykład jeśli chcę zacząć robić to i to, to może jestem już za stara na to. I właśnie ja sobie po prostu siedziałam i sobie myślę, ale na co ty jesteś za stara? Nie jesteś za stara, nigdy nie będziesz młodsza, żeby na coś coś robić. I nie jest się za starym. Mam też dopiero dwadzieścia pięć lat i naprawdę przez wrażenie, że Instagram i inne social media bardzo często budują właśnie taką otoczkę tego, że ludzie w wieku dziewiętnastu, dwudziestu lat robią mega wow rzeczy i po prostu to buduje taką jeszcze właśnie większą presję tego, że dlaczego ty jeszcze tego nie osiągnęłaś, co właśnie ludzie w wieku, nie wiem, dziewiętnastu lat. Ale właśnie tak, dzięki solo tripom, dzięki podróżowaniu, dzięki po prostu jak spędzamy czas w samotności i spędzamy czas sami, po prostu sami ze sobą i spędzamy ten czas w ciszy, to jakby w tych momentach tak naprawdę odkrywamy to, co lubimy robić i po prostu widzę to po sobie, kiedy jestem teraz sama i podróżuję też sama i chodzę do jakiejś galerii, czy do jakiegoś muzeum, czy siedzę właśnie w jakichś kawiarniach. Jakby obserwuję to wszystko i po prostu obserwuję to, co, co mi się podoba, a, a co nie. I właśnie dzięki temu Po prostu możemy się tego dowiedzieć. Nie ma co nakładać na siebie jakiejś presji właśnie z tym, ile mamy lat i że nie wiemy czasami, co chcemy zrobić, bo, bo jakby nie ma co. Lepiej po prostu teraz wydłużyć ten czas niż w wieku pięćdziesięciu lat mieć kryzys wieku średniego i obudzić się po prostu z dnia na dzień i być takim, że moje życie nie ma sensu. Chyba lepiej teraz wydłużyć ten czas, odkrywać siebie bardziej, poznawać siebie lepiej i to moja terapeutka mi powiedziała, <laughs> więc, więc jakby powtarzam to po niej, ale to jest po prostu taka prawda, że mnie to po prostu ujęło, naprawdę. Że lepiej po prostu teraz jakby dłużej się skupić na sobie i szukać tego wszystkiego i nie wywierać na siebie presji, niż właśnie później być niezadowolonym z życia. Więc kiski, idę właśnie do hotelu się przebrać i idę do wine baru jakiegoś. Do tego Rocket Wine Bar. Nie wiem, czy dobrze zapamiętałam nazwę, czy nie, ale we will see. I zobaczcie, jaki mam cool tutaj widok. Yes. U dwa, U osiem. Ja myślę, żeby dały radę.
Hi! E, jest dzisiaj ostatni dzień i Oksana już pojechała, więc zostałam sama. No jakby sobie dalej spaceruję. Na szczęście mogłam walizkę zostawić w hotelu, więc nie muszę jej też dać ze sobą. Ale idę teraz właśnie do Studio Natura, żeby się czegoś napić, posiedzieć, bo tak naprawdę mam, nie wiem, dwie godziny i w sumie będę się musiała kierować w stronę, będę się musiała kierować w stronę dworca, więc myślę, że teraz sobie po prostu gdzieś posiedzę, poczytam książkę, a trochę poedytuję i, i będę wracała. Mogłabym tutaj jeszcze chwilkę zostać dłużej. Chciałam powiedzieć, że jest tutaj po prostu tak bardzo dużo e, jakichś inspirujących miejsc i takich na maksa cool kawiarni, wine barów. Po prostu ja jestem w szoku, bo najchętniej chodziłabym do... Najchętniej chodziłabym po prostu do wszystkich i odwiedzałabym... Nieważne, <laughs> ale odwiedzałam, odwiedzałabym po prostu wszystkie najchętniej te miejsca, gdyby się tylko dało. I jest tak bardzo dużo dobrze ubranych mężczyzn i przystojnych mężczyzn, że wow. Wow! Szok. Ale idę odebrać walizkę i będę się kierowała w stronę dworca. Chciałabym tutaj zostać na dłużej i w ogóle moim marzeniem jest to, żeby mieszkać w takiej dużej stolicy, jak na przykład Berlin albo Paryż lub Kopenhaga. Kopenhaga. <laughs> I, i po prostu jakby otaczać się tymi wszystkimi pięknymi, inspirującymi ludźmi, rzeczami, miejscami. Boże, proszę. Sekunda, idę odebrać.
Turn right onto the road, then in five meters, the destination is on your.